Cześć. Prosiliście o materiał dla bardziej zaawansowanych kulturystów i amatorów siłowni. Także dzisiaj coś dla tych, którzy chcą mieć klatkę jak Arnold Schwarzenegger. Są takie cztery podstawowe zasady, cztery podstawowe rzeczy, które sprawią, że wasza klatka piersiowa naprawdę będzie rosła i będzie olbrzymia. Pierwsza rzecz to jest przygotowanie do treningu. Prezentowane dwa ćwiczenia są to ćwiczenia rozciągające, które sprawią, że wasza zamknięta sylwetka, bardzo często z protrakcją, mocną protrakcją barków, czyli e, taka sylwetka Golluma z wysuniętą głową i zamkniętą klatką piersiową, bardzo mocno się otworzy. Pierwsze ćwiczenie wykonujemy z gumą, robimy trzy serie po dziesięć powtórzeń e, przeciągania tej gumy, szerokość chwytu e, mniej więcej na szerokość barków. Drugie ćwiczenie ma e, nam aktywować przestrzeń pomiędzy łopatkami, e, tak żeby ta nasza klatka piersiowa była jak najlepiej przygotowana do trzech ćwiczeń siłowych. Pierwszym z ćwiczeń takim bazowym powinno być wyciskanie sztangi na ławce, szta-, na ławce poziomej bądź ławce skośnej. Jeżeli wybieracie skos i zależy Wam na jak najmocniejszym zaangażowaniu całej klatki piersiowej, ustawcie ławkę na piętnastu stopniach. Kolejnym ćwiczeniem powinno być ćwiczenie, które preferuje funkcję klatki, tą ściągającą, przywodzącą ramię. I tutaj e, wybierajcie rozpiętki w bramie wszelkiego rodzaju. Ja akurat zrobiłem ściąganie linek w bramie z górnego wyciągu. Jest to świetne ćwiczenie, bardzo dobrze je czuję. E, Natomiast jeżeli ustawicie sobie ławeczkę w bramie i zrobicie rozpiętki, też nie będzie to duży błąd. Trzecim ćwiczeniem, bardzo dobrym, w moim wykonaniu akurat były to pompki na poręczach, dipy. Natomiast jeżeli macie ławeczkę do ćwiczeń i jesteście w stanie ustawić ją głową w dół, to możecie równie dobrze zamiast pompek na poręczach zrobić wyciskanie hantli. Jest to ćwiczenie tak samo dobre jak pompki. W taki sam sposób zaangażuje dolną część klatki. Wszystkie ćwiczenia starajcie się wykonywać w trzech, czterech seriach po dziesięć dwanaście powtórzeń, najlepiej dwa razy w tygodniu. To zapewni maksymalny wzrost klatki piersiowej. E, spróbujcie i na pewno będziecie zadowoleni. Jeżeli takie materiały Wam się podobają, e, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Z pewnością tych materiałów będzie na nim zdecydowanie więcej. Cześć, trzymajcie się.